Cześć, witamy wszystkich serdecznie. Z tej strony ekipa portalu grasz24.pl. Kolejny plaskacz, długo wyczekiwany. Jest nas tutaj łącznie pięciu. Z tej strony arkadikuss. Zacznijmy może od góry. Po kolei kto jest w pokoju, przedstawcie się.
Kati, cześć.
Żelek.
Metzen.
Dante.
Czyli cała plejada Grasz24.
To nawet jest opóźniony.
Dzisiejszy temat jest akurat na czasie. Czy warto kupić konsolę nowej generacji, czyli PlayStation 4 albo Xbox One?
Przepraszam.
Czy warto kupić takie konsole? Warto o tym wspomnieć, ponieważ z tego co wiem, światowa premiera PlayStation 4 miała miejsce 15 listopada, czyli kilka dni temu. To było w Stanach i Kanadzie.
Tak. Polska 29.
No właśnie. A Xbox One ma premierę kiedy? Ktoś wie?
Znaczy w Polsce nigdy.
Za 6 godzin.
Na świecie ma rzekomo mieć jutro, tak? Jeżeli dobrze kojarzę. Na świecie, czyli w Stanach.
Znaczy za 6 godzin.
No, dokładnie tak. No i właśnie pytanie te, które padło wcześniej.
Od teraz.
Czy warto kupić konsolę nowej generacji?
Czy warto kupić na premierę?
Może zacznijmy od góry. Na premierę to chciałem raczej później zacząć, bo to jest dość...
Aha, czy w ogóle trzeba? No dobra, rozumiem.
Tak, czy w ogóle warto kupić konsolę nowej generacji? Czy to się będzie wiele różniło od poprzedniej generacji? Chodzi mi bardziej pod względem samego gameplayu, samej radochy z gier, czy też raczej to będzie po prostu wyciskanie większych soków ze sprzętu.
Znaczy ja myślę, że ludzie po prostu czekali na tą nową generację, bo poprzednia ile już trwa? Już 7 lat? Coś koło tego.
Długo, no.
Długo.
Długo, długo.
7, no.
Bardzo długo.
Wychodzi 7. Kiedy te lata minęły, ja pierdolę.
7 lat, no. <laughs> No tak. Ja tak niedawno kupowałem PS3.
Ja też.
Dobra.
Pamiętam, jak rozpakowywałem te łzy w oczach.
O. Tak.
No ja na przykład z Playem trójeczką to miałem kilka przygód, bo ja Playa to kupowałem chyba ze 3 razy i za każdym razem kończyło się tak, że wracałem do Polski i musiałem go sprzedać.
<clears throat>
<laughs> No ale teraz od pół roku jestem szczęśliwym posiadaczem trójki. I czy warto kupić na przykład dla mnie w moim przypadku konsolę nowej generacji? Ja uważam, że tak, że po prostu będą, nawet bardziej skupiam się tutaj na PlayStation 4, ponieważ nigdy nie posiadałem Xboxa 360, nawet sam pad, ten, wiadomo, sterowanie dotykowe, jakieś tam bzdury, bajery i tak dalej. Wydaje mi się, że troszeczkę świeżości to wprowadzi, już nie tylko pod względem graficznym, tak jak mówiłem wcześniej, wyciskaniem soków, ale rozgrywka się też zasadniczo zmieni. Nie? Co dalej? Żelek, może ty, bo ty jeszcze nie mówiłeś o tym.
Ja myślę, że bardzo fajnie, znaczy może inaczej, ja myślę, że bardzo się opłaca i warto, bo wiem, że Mateusz kupi i właściwie to mi wystarcza.
A Dante, jak to wygląda tam u ciebie? Bo ty jesteś z drugiej półkuli, z tego co wiem.
Jeżeli ktoś w Chinach ma możliwość kupić konsolę, to na pewno jak kupi i ją odsprzeda, to na tym zarobi.
Tak.
No.
W tym jest plus, ale żeby kupować konsolę, na razie nie widzę sensu, powiem szczerze, bo jedyna, że dwie gry teraz są, które by naprawdę, których nie ma na PC-cie, czyli powiedzmy Forza 5 i Dead Rising 3, które są na tyle interesujące, że warto byłoby w nie zagrać. Czyli w tej chwili tak naprawdę nie ma sensu, zwłaszcza że przynajmniej w tej chwili większość z nas ma pecety na świecie. I na razie jeszcze do tego gry na Steamie są tańsze od konsolowych odpowiedników, więc póki nie ma ekskluzywów, które warto zagrać, nie warto kupować konsoli.
Ziom, nie widziałeś mojego peceta.
No to jest akurat bardzo dobry temat poruszony. Myślę, że tutaj jeszcze powinniśmy bardziej na samym początku też powiedzieć, z jakich ludzi tutaj ekipa się składa. Kto jest konsolowcem, a kto pecetowcem. Tak więc, Koti, ty jesteś bardziej za konsolami czy za pecetami? Bo to będzie miało dość zasadniczy wpływ na rozmowę.
Konsole. Konsole, konsole.
Żelek?
Przepraszam, ale czy ty do niego powiedziałeś koti? Bo to tak zabrzmiało trochę jak kotku.
No, to jest mój kociak.
Coach. Myślę, że coach, ale...
Kotku?
<laughs> Tak. No my mamy tam swoje interesy. <laughs> Żelek, ty pecetowiec <laughs> czy konsolowiec?
Miał. Że.
Ale to nie fair.
Przyznaj się.
Ale nie będziemy cię hejtować.
Pecetowiec. Ja nawet nie wiem, co to pad.
<laughs>
Nie, no dajesz radę tam. Jak graliśmy w Mortal albo w Injustice, jak napieprzałeś we wszystko, to wygrałeś 3 razy.
No tak, no. Znaczy bardziej w Driverze już, ale...
3 razy.
Nieważne.
Okej, Mecen?
Od premiery GTA 4 jestem absolutnym konsolowcem. Nie wiem, gra mi się zwyczajnie wygodniej w ten sposób jestem.
A Dante? No okej. Spoko. Dante?
Jest coś...
Zdecydowanie konsolowiec.
No to ja tutaj <laughs> właśnie z Żelkiem będę, ja raczej jestem pecetowiec. Mam konsolę, ale jednak...
Ale jak goście przychodzą, to ją chowasz.
<laughs> Tak, wstydzę się tego po prostu i nie, no jestem bardziej pecetowcem, dużo wygodniej mi się gra, ale nie ma sensu zaczynać flame'u oczywiście, co jest lepsze, co nie, każdy ma swoje gusta, ale właśnie
Tak, tak.
Nie?
Dante poruszył temat gier, czyli tego, że na razie póki co jednak konsole nie wybijają się jakoś tytułami poza pecety. No i właśnie tutaj przechodzimy do drugiego pytania, jeżeli już kupować konsolę, to czy w dniu premiery ma to sens, czy lepiej poczekać, jeśli tak, to ile?
W dniu premiery nie ma po prostu gier.
Co o tym sądzicie?
To jest zasadniczy problem. I w dniu...
I tak było zawsze, i tak będzie zawsze zwyczajnie.
No tak.
Znaczy zawsze tak nie było, nie? Przy SNESie miałeś Super Mario.
No też fakt.
World przy NES-ie miałeś Super Mario jedynkę, czyli miałeś gry, które są klasykami i jednymi z najlepszych tytułów na systemy w ogóle w historii.
<laughs> No tak.
To było kiedy?
Że to może od Playka 2 może jest tak, że nie ma naprawdę mocnych tytułów na start, nie?
No tak, tak.
No dobrze, znaczy miejmy na uwadze, że od Playki 2 to tak jakby całe życie naszych słuchaczy niektórych pewnie już w tym łapie.
W zasadzie tak.
No, poniekąd. <clears throat> No bo powiem szczerze, tak patrzę teraz na listę gier, które mają być no, tymi tytułami startowymi. I faktycznie, jeżeli chodzi o PlayStation 4 na przykład, to nie widzę tutaj praktycznie żadnej premiery. Poza, nie wiem.
Znaczy się jest dużo multiplatform, które wychodzą też na obecną generację, więc automatycznie można je skreślić.
Tak, tak.
Tam ekskluzywy pudełkowe są dwa w zasadzie, bo to jest Killzone i Knack.
Dokładnie o to chodzi, tak mi chodzi o ekskluzywy. Tak.
Do tego jeszcze dochodzą te ekskluzywy takie w wersji cyfrowej, ale to no może <laughs> tego się raczej nie liczy do takich ekskluzywów dużego kalibru.
Znaczy umówmy się, kupować konsolę na premierę jest warto wtedy, jeżeli w tej chwili chcemy zacząć naszą przygodę w ogóle z gamingiem, graniem, tego
No tak,
To
typu
tak.
User in your channel
prawda.
rzeczami, to lepiej kupić w tej chwili
timed out.
O.
już konsolę nowej generacji, bo wiadomo, że niedługo stare generacje stracą swój support i prawie wszystko, a zwłaszcza nowe gry, nowe najfajniejsze tytuły będą wychodziły tylko na konsolę obecnej generacji.
User was moved to your channel.
No tak. Ewentualnie jeszcze na pecety, nie?
To jest bardzo dobrze poruszone, z tym, że musimy na to jeszcze trochę poczekać. Jak myślicie, ile to zajmie? Miesiąc, <clears throat> dwa, pół roku, rok?
Znaczy ja myślę, że pół roku wystarczy, już się zbiorą jakieś gierki, bo ten line-up w tym launch window to się nazywa, nie? To on jest dosyć, dosyć spory, bo tam na przykład na PS4 tam jest ten Infamous nowy, chyba Gran Turismo wyjdzie siódemka, z tego co dzisiaj były jakieś newsy. Sporo tam tych gier chyba było. Nie mam teraz listy przed sobą, nie mogę tak wymieniać z pamięci, ale myślę, że sporo się uzbiera tytułów w przeciągu kolejnych 6 miesięcy.
Znaczy, plus tego startu jest taki, że wychodzi jednak jeden multiplatformer, Battlefield 4, który zawsze pomaga konsolom na starcie.
Tak.
To jest gra głównie multiplayerowa, nie oszukujmy się.
Tak, tak.
I bardzo dużo ludzi gra wtedy w multi.
Tak, tak.
Pamiętam, że przy PS3 taki większy szał się zaczął przy pierwszym Modern Warfare, jak ludzie zaczęli grać w multi.
Mhm.
Wcześniej w Resistance'a trochę pykali, ale tak naprawdę...
No w jedynkę sporo osób pykało w Resistance. <clears throat>
No, wracając jeszcze tutaj też do tematu, bo widzę, że Xbox One troszeczkę lepiej stoi tutaj z ekskluzywami na dzień premiery.
Tak, tego jest sporo.
Tutaj mamy na przykład Forza 5, Dead Rising 3, co tu jeszcze jest, Ryse, tak? Dobrze czytam, Son of Rome. Tak więc troszeczkę lepiej nie jest też szałpału, bym powiedział, bo mimo wszystko to są szałpału.
Czego?
Pytongów.
Tak.
A, no.
<laughs> Ciupag.
Ramzesów.
Mimo wszystko właśnie żadna z konsol nie ma jakiejś takiej wielkiej siły przebicia, jeżeli chodzi o te po prostu tytuły. Póki co według mnie nie warto. Ja, jeżeli na przykład ktoś by patrzył pod względem gotówki, co bardziej się opłaca póki co kupić, na przykład jeżeli w dniu dzisiejszym wychodzi PlayStation 4, tak, powiedzmy w Polsce, to czy bardziej się opłaca kupować PS4 za, nie wiem, 2000 czy PlayStation 3 za, nie wiem, 600-700 zł, to raczej bym poradził jeszcze starszą generację kupić, tak.
Używana za 300.
No używana za 300 to tym bardziej właśnie. Bo póki co, no jednak będzie więcej do roboty na starej generacji, nie na nowej. Chociaż ja osobiście przymierzam się do jak najbardziej kupienia Playa 4.
Ale bierz też pod uwagę, że Play 4 wchodzi ze wszystkimi fajnymi funkcjami, na które przy PS3 musieliśmy długo czekać.
Tak, tak.
Między innymi abonament PS Plus, czyli darmowe gry co miesiąc w zasadzie.
No tak, tylko
To jest
To
że dlatego ja
tak.
jest...
powiedziałem, że patrząc pod względem tylko i wyłącznie gotówki, już nie mówię o funkcjach i tak dalej, po prostu mówię o samej gotówce.
No tak, tak.
Jeżeli powiedzmy ja teraz mam, nie wiem, na święta dostanę trochę kasy, to łatwiej byłoby mi kupić PlayStation 3, które oferuje mniej więcej to samo.
4.
No, nie mówię o trójce, że w tej chwili bardziej opłaca się PlayStation 3 niż nowa generacja, która jednak będzie pustawa, tak?
Aha, dobrze, dobrze, rozumiem, rozumiem. No, no, no.
A która kosztuje x razy więcej.
No tak, ale też nie wiemy, ile będzie kosztować w Polsce Xbox nowy. W zasadzie kiedy...
Ja myślę, że
I kiedy?
I kiedy będzie premiera.
obie konsole będą się kręciły w okolicach dwóch kółek, mimo wszystko.
Może w kontekście Polski zapomnijmy o Xboxie w ogóle.
Znaczy Xbox na pewno będzie droższy. No tak, tak.
No i Xbox w Polsce będzie dużo, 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 dużo później.
Bo
W ogóle on teraz się dopiero pojawi w kilku krajach wybranych, tak?
tak, tak.
Ktoś z was kojarzy, jakie to będą kraje? To będzie na pewno Stany Zjednoczone, to na pewno Kanada też. Niemcy chyba, tak?
No jutro o 5 rano jest start konsoli, nie?
Francja.
W Stanach.
Tak. No i mówię, to będą długie, znaczy to będą wybrane kraje, a w innych krajach, między innymi w Polsce, to się bardzo długo nie pojawi.
No możliwe, że tak. No, nie mamy chyba jeszcze oficjalnych informacji. Tak mi się wydaje.
Jak wezmą przykład z pierwszego Xboxa, to ile to im 4 lata zajęło?
Nie przygotowaliśmy się.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
No tego live'a chyba nie było 4 lata, nie?
No.
Oj, live'a to tak, tak.
No.
Przy 360 to wszyscy się rejestrowali na Stan albo na Wielką Brytanię.
No póki co...
Tak, tak. <laughs>
No tak, więc no póki co użytkownicy konsoli od Microsoftu nie mają za wesołych perspektyw przed sobą, no ale bez hejtu, bez hejtu.
No ale chodzi... Znaczy, bo też jest wina w tym, że u nas nie ma wielu tych usług sieciowych na Xboxie.
<laughs> Tak, no i my przecież piracimy Windowsy, no to wiesz.
Ach, no tak.
<laughs> Cały czas jest foch na nas, nie?
Nie, ja mam oryginalnego.
Kto piraci Windowsy?
Ja też? Ha.
Nie przyznawaj się.
<laughs>
<laughs>
Jestem zszokowany tym, co wy tutaj mówicie.
Zaraz cię skarbówka przetrzepie. <laughs> Nie no, ja w Anglii siedzę, tu jest tanio. <laughs>
O!
Ajku.
Okej, no właśnie. I teraz takie myślę, podsumowujące takie mniej więcej pytanie, co lepiej? Powiedzmy, że obie konsole wychodzą w tym samym dniu, bo wiadomo, że no jeżeli teraz bym zapytał, co jest lepiej kupić, no to pytanie, znaczy odpowiedź może być tylko jedna, bo jest tylko jedna możliwość. Ale gdyby dokładnie dzisiaj obie konsole wychodziły w tym samym terminie, to co byście wybrali? Xbox One czy PlayStation 4? Też myślę, zacznijmy od góry.
Zależy, czego oczekujemy, bo Xbox One to jest bardziej taki media center z opcją grania. Coś w tym stylu. Urządzenie do oglądania telewizji internetowej, jakichś Netflixów i tak dalej. Wiesz, u nas nie ma chyba Netflixa, jest?
Było pojęcia, nie mam co to jest nawet.
Możesz się
Chyba nie.
<laughs>
zarejestrować.
U nas w Polsce czy u nas fanów PlayStation?
No u nas w Polsce. U nas <laughs> w Polsce. Dobra. No PS4 jest raczej tylko do gier, więc nie wiem.
No właśnie, bo dlatego pytam mniej więcej, czego oczekujecie. Dlatego właśnie pytam, czego oczekujecie? Czy wam na przykład odpowiada to, co oferuje Xbox, czyli takie wszystko w jednym, czy raczej konsola to konsola? Dlatego zapytałem na przykład, ty, Kouti, gdybyś mógł dzisiaj kupić konsolę, którą byś kupił?
Znaczy się, wziąłbym PS4, bo te wszystkie dodatkowe feature'y ja mam w telewizorze. Normalnie już wbudowane, więc
Okej.
Halo, żyjemy w internecie, po co nam jakieś media center?
<laughs>
no.
No, Żelek.
Żelek nie kupiłby, on nie ogarnia pada.
Jeszcze o mnie pamiętacie?
Tak.
Nie wiem.
Inaczej, powinieneś zadać pytanie. Gdyby dało się podłączyć myszkę i klawiaturę do konsoli, to którą konsolę byś kupił?
To którą byś wziął?
Nie wiem, chyba Playkę.
Bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobre pytanie.
<laughs>
Nie, chyba Playkę, ale to jest tak, że...
Na wszystkich konsolach jest Battlefield. Pamiętaj o tym.
Aha. Cholera, trudno.
<laughs> To teraz udałeś ćwieka, nie?
No dokładnie.
Ta, ale ile P ma, nie?
<laughs>
A na PS4 jest 1080 chyba.
<laughs>
Full HD.
Musi być, no kurwa.
No.
Musi być. To PS4. Niech będzie PS4.
Wygrał.
Ach, to jest ta decyzja, nie? Nie ma to
Tak, tak.
Tak, jestem jebanym oportunistą i w ogóle,
jak mieć wyrobioną opinię. <laughs> Ale?
Ale?
ale trudno, no.
Ale co?
<laughs> O, dobrze, dobrze. Metzen?
Mec.
Więc...
Dziękujemy, Żelku. <laughs> No, Mec.
Dobrze, to nie, ja spróbuję tak na poważnie. Ja bym kupił PS4, to mam PS3 i abonament PS Plus
O. To jest...
wykupiony. I poza tym naprawdę wydaje mi się, że PS4 jest dużo bardziej perspektywiczna i istnieje support w Polsce. W ogóle support PlayStation jest zajebisty.
Tak, tak.
Ostatnio pogadałem sobie z jakąś panią Britney na czacie i wszystko mi wyjaśniła i bardzo starała mi się pomóc. Byłem pod wrażeniem. Serio. Natomiast Xbox?
To super.
Po co komu Xbox?
Znaczy jasne,
<laughs> Coś czuję, że
Ale jest Halo.
dużo...
promek nie dostaniemy. <laughs>
<laughs> Nie no, wiadomo, że dużo Polaczków kupi Xboxa, jak tylko się okaże, że tam też się da piracić, ale tak naprawdę wszystkie te funkcje Media Center to się w Polsce nie sprawdzi zupełnie.
Ale
My mamy mentalność, że jak chcemy obejrzeć sobie serial, to wchodzimy na jakieś moje super seriale TV i oglądamy, a nie inwestujemy w jakieś dodatkowe abonamenty pierdół.
znaczy się, one się też nie sprawdzą z tego. Znaczy się, problemem Xboxa jest to, że te wszystkie dodatkowe feature'y to jest wszystko za paywallem. Znaczy się, trzeba płacić ten abonament Xbox Live, a potem dodatkowo jeszcze abonamenty w tych wszystkich serwisach, usługach, nie? A
I modlić się, że w twoim kraju będzie udostępnione.
Dokładnie tak. A w PS4 za tym paywallem, za abonamentem, czyli za PS Plusem jest tylko granie online.
No więc...
A plus do tego dostajesz jeszcze gierki, nie? I to w miarę nowe. A nie te takie stare, nie wiem, na Xboxie co ostatnio dali? Assassina dwójkę.
Oj. O! To grubo.
O, nieźle.
Coś takiego.
No a tutaj jak na złość PlayStation Plus dało jakiś czas temu, no chyba z miesiąc temu właśnie nie tego.
Trójkę.
Trójka, no.
<laughs>
A ty, Dante, co byś wybrał?
Ale tak samo było Remember Me, które chyba w czerwcu miało premierę w ogóle.
Tak. No jeszcze ten
Mhm. Więc...
Dobra, dajmy wypowiedzieć się Dantemu.
Metal Gear Rising był chyba.
Ty którą konsolę byś wybrał?
Jakbym musiał kupić tylko jedną, to bym brał Playka 4, bo
Nie. <laughs>
<laughs>
wydaje mi się, że to jest bardziej konsola pode mnie robiona niż Xbox One, ale znowu, gdybym miał rodzinę i jakieś małe dzieciaki i wiedziałbym, że ten Kinect nowy będzie tak popularny jak ten stary i będzie na niego tyle gier dla dzieciaków, to bym myślał o Xbox One.
O.
Jakbym mieszkał w Stanach Zjednoczonych, może byłbym bardziej przychylny do Xbox One, bo widać, że Xbox One to jest konsola, która celuje przynajmniej teraz w Stany Zjednoczone i ich rynek, tak? Będzie Call of Duty, będą jakieś tam specjalne mapy tylko do Call of Duty na Xboxie albo pierwszeństwo na Xboxie.
Nie wiem, rodzinne życie.
Mają te wszystkie filmy, duperele, inne pierdoły.
Tak.
Można MP3 odpalać na nim, tak?
Znaczy Xbox...
A PlayStation podobno tego nie ma. Czyli to jest konsola pod Amerykańców.
Znaczy się PS4 też będzie mieć te Hulu, Netflixy i filmy te.
Tak, ale nie było jakiejś afery, że do Playka 4, jak włożysz płytę z muzyką, to nie możesz zripować na MP3, tak? A w Xboxie się da, bo pamiętam, że był taki moment, że PlayStation ogłosiło to swoje informacje na temat startu i tego pierwszego update'u i tam było, nie można słuchać muzyki z płyt CD, MP3 nie możesz słuchać, musisz korzystać z tej ich platformy muzycznej.
Ale oni to teraz dodadzą w najnowszym firmware'ze. Tak.
A Xbox następnego dnia ludzie z Microsoftu, u nas będzie się dało MP3 słuchać, u nas będzie się dało. To była ta ich wielka odpowiedź na te wszystkie swoje wcześniejsze problemy.
O tak, ale się kurwa zemścili za E3.
<laughs>
Tak.
Znaczy...
Niszczę zła.
Xbox ma ten jeden plus, że faktycznie konsola jest bardzo uniwersalna, to znaczy uderza zarówno w no-life'ów, którzy spędzają całe wieczory przy jakimś kodzie, jak również w takie bardziej życie rodzinne, oglądanie sobie seriali przy obiedzie, czy wieczorem jakieś głaskanie tygryska dla dzieci.
Tak.
To jest fajne pod względem tej konsoli, ale trzeba żyć w Stanach według mnie, żeby korzystać z tego wszystkiego w miarę rozsądnych warunkach i z pełną dostępnością. Dla nas, Polaków.
<laughs>
No właśnie, może dlatego oni sobie odpuścili resztę świata praktycznie, poza Stanami na
Dobra.
Możliwe.
razie przynajmniej.
My Polacy lubimy PS4, bo jesteśmy biedni.
Dobra, jeszcze ja powiem tutaj, co bym wybrał. Ogólnie ja jestem wierny zawsze konsoli, no od Sony. Miałem jedynkę, dwójkę, teraz mam trójkę, na pewno będę miał kiedyś czwórkę. X-Kloca nigdy nie miałem, na tą chwilę bardziej wolę kupić 360 niż Xbox One. Dla mnie sens kupienia Xboxa One jest wtedy, kiedy ktoś chce sobie odnowić kino domowe. Naprawdę.
Nie.
Dla mnie to nie jest konsola do grania. I mówię tutaj siedząc w Anglii, czyli powiedzmy, jeżeli ja bym kupił Xbox One, to te feature'y bym miał akurat wszystkie. I dla mnie nie byłoby sensem teraz kupowania właśnie dekodera, takich różnych bzdur, tylko kupiłbym wszystko naraz w jednej cenie i do tego bym miał konsolę do grania.
Ale Xbox One chyba nie ma dekodera, do niego trzeba podłączyć dekoder, tak mi się wydaje.
Tego nie wiem, <laughs> powiem
Chyba tak.
Ale jak tak, to chujowo.
szczerze, tego nie wiem, ale chodzi o to, że po prostu mieć takie centrum rozrywki, tak? Czyli nie mam wieży, nie mam żadnego dekodera albo na przykład, nie wiem, DVD czegokolwiek, to wtedy to ma dla mnie sens. Dla mnie funkcja grania na Xboxie to jest taki dodatek tak naprawdę do tego wszystkiego, co ta konsola, nazwijmy to, oferuje. Jednak ja konsolę właśnie kupuję po to, żeby grać, tak więc pod tym względem wygrywa jednak Play, który jest pod to po prostu dedykowany jak dla mnie.
Nintendo.
O.
Nigdy nie miałem, powiem ci szczerze. <laughs> I
Nie mówimy o Nintendo, to jest kolejna firma, która Polskę troszkę jednak olewa.
Znaczy się, Nintendo nie ma dystrybutora w Polsce i to jest problem, no, niestety.
Miało przez chwilę tę niemiecką firmę, nie?
Miało. Stadlbauer.
no właśnie. No i myślę, że ja po prostu chętniej kupię PS4 i to tyle ode mnie.
Ale oni tego nie ogarniali niestety, więc
I coś jeszcze?
Ale tak, to podsumujmy. Xbox nie jest konsolą do grania, PS4 będzie zajebiste, natomiast na razie nie opłaca się nic kupować.
Dokładnie. Myślę, że to idealnie podsumowało całą
mniej więcej tak.
Steama zainstalować na PC.
rozmowę. Nie ma sensu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tak, jako
Tak,
Problem solved.
pecetowiec zgadzam się.
i kupować gry w Humblach.
Jeszcze lepiej. No to co? Myślę, że to byłby już koniec. Jeszcze coś ktoś chce coś dodać? O, tak zapytam do rozmowy.
Raczej nie. Myślę, że wyczerpaliśmy temat, a jak coś, to w kolejnym odcinku.
I miejmy nadzieję, że nie będziemy na niego czekać około 10 miesięcy. <laughs>
<laughs> Cicho, kurwa.
Czego życzę sobie, nam, jak i wszystkim tym, którzy będą cierpieć słuchając nas.
Bądź cierpieć, nie słuchając nas.
O.
Jak ładnie, aż idzie urosnąć. Przyfapię do tego dzisiaj. I myślę, że możemy się powoli żegnać. Dzięki wielkie za uwagę. Z tej strony Arkadikuss i znowu od góry.
Adi, cześć.
Relek?
Pytong.
Dante.
<laughs> No to hej.
Tada!
Kurwa, co ja zrobiłem?
Na razie jeszcze nagrywanie nic nie znaczy.
O, lol.
I tak jak ostatnio, jakoś, nie wiem, ściągnęliśmy gdzieś na Oksa, był na TS-ie i jakaś taka plebejska piosenka grała.
<laughs> Ja to w ogóle tak głupio brzmi, jak mi się wszyscy z czegoś śmiejemy, na przykład z wejścia tutaj na Ox, a Dante taki cichy, wiesz, no i już zrobią się debile, kurwa, nie?
Ej, wszedł magiczny Grzegorz.
<laughs>
Magiczny Grzegorz, to cię go ściągniemy.
A Magma ci 17, nie?
Magiczny Grzegorz, nie mogę, to już po prostu mnie przerasta trochę.
Czy Dante jest obudzony, bo odnoszę wrażenie jakby, jak pytamy, czy jest, to po prostu mówi tak, tak.
Nie, nie jestem opóźniony.
Nie!
Boże, Jezu, nie, dobrze.
Pytałem, czy jesteś obudzony.
Co prawda nikt nie robił żadnych badań na ten temat, więc może, ale nie wydaje mi się jak dotąd.
Oj nie, to leci w the making of, nie?
Nie. Myślę, że źle zaczęliśmy.
No co, napisz mu to pytanie.
O, Dante, dałeś popis teraz.
O Boże.
Zasadniczo w sumie odpowiedziałeś na pytanie.
Tak, więc...